Gratuluję ekipie ze Słupska walki i dobrego meczu, pomimo tych ich problemów. Myślę, że dzisiaj zaprezentowali się szczególnie w pierwszej połowie bardzo dobrze. My chcieliśmy napędzać, chcieliśmy grać szybko i a tak zagraliśmy w drugiej i w trzeciej kwarcie, natomiast chyba to wysokie prowadzenie nas troszkę uśpiło i, i w czwartej kwarcie zaczęliśmy grać, zaczęliśmy, nie, nie, przepraszam, przestaliśmy grać, zaczęliśmy spacerować. A my nie jesteśmy ekipą, która lubi spacerować, stąd, stąd taka troszkę nerwowa ta y, czwarta kwarta. Ale cóż, cieszymy się ze zwycięstwa, gratuluję swoim zawodnikom, bo a, to, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. Jesteśmy w finale Pucharu Polski i myślę, że to jest kolejny już dla nas sukces, a, a jeszcze broni nie składamy, czekamy na jutrzejszy finał i zobaczymy, co się wydarzy. Dziękuję.
Tutaj ciężko coś już dodać, co po tym, co trener mówił. E, mi się wydaje, że kluczem w dzisiejszym meczu była właśnie obrona. E, nasi wysocy dzisiaj e, zatrzymali kilka razy, kilka razy skutecznie i, i graczy podkoszowych, z tego wyprowadziliśmy kilka kontr i, i zdobyli, zdobyliśmy tą dwudziestopunktową przewagę.
Dzień dobry. Well, you know, this was uh, a game against a good team of Rosa. They, they basically had the control most of the time, except a little bit in the first uh, part of the game, but uh, they played well, they shot the ball well, they played the right way, and we were making too many mistakes uh, defensively and offensively. Our, our turnovers pretty much tell the whole story. Uh, ten for Rosa, twenty for us. We're not gonna win a game uh, with that.
To był mecz przeciwko mocnej drużynie. Przede wszystkim Rosa wydaje się, że kontrolowała spotkanie przez większość meczu. Nasze straty tak naprawdę mówią wszystko. Nie można zwyciężyć, mając taką ilość strat na koncie. Thank you very much.
That's it.
Odniosę się też do tego, co e, trener powiedział. E, Zdecydowanie e, za duża liczba strat. E, Ciężko takie spotkanie wygrać e, przy dwudziestu stratach. E, Rosa grała e, szerszą ławką, to też, e, e, też było dla nich e, bardzo pomocne. E, Co mogę jeszcze powiedzieć? E, Pozytyw taki, że e, przy dwudziestopunktowym prowadzeniu Rosy e, udało nam się e, trochę wrócić do, e, do gry. No, niemniej jednak Rosa odniosła zwycięstwo. Tyle, dziękuję bardzo.